Jest tęcza. Ale czad, panie.
Panie, pięknie. Dobrze, że jest tęcza, bo tęcza to znak przymierza. Ja kurka mam...
Ale co pan przymierza?
Ja przymierzam się do Boga.
O, chodźcie, ładnie.
No właśnie. Kurka, jest tyle różnych rzeczy, które Pan Bóg mi obiecał.
Na przykład?
Aha, to już moje prywatne sprawy, ale...
No to co zaczynasz temat?
Ale... Ale po prostu ja czuję, że ja mu tak nie jestem wierny, ja pitole. Ale ufam, że on będzie jednak wierny.
Ale wiesz, nie ty jeden.
No nie ja jeden, ja wiem, ale no.
Wszyscy, panie, dookoła.
Kurka.
Ale zobacz, jest tęcza.
No jest, super, jest, teraz widać.
Widzisz?
No jest, panie, pięknie jest.
Także
To życie w ogóle takie w drodze to jest niesamowite, że człowiek jest w drodze i my jesteśmy w drodze. W drodze do czegoś nowego, do nowego życia. Ta tęcza zawsze mi przypominała właśnie o tym niebie. Kurka, jak ja za nim tęsknię. No ale cóż, jeszcze trzeba w tej robocie robić, no panie. Panie, bo robić nie ma komu.
robić nie ma komu. To prawda, no, życie w drodze jest fajne, naprawdę. Ale już by się chciało tak końca tej drogi, nie?
A końca nie widać. <laughs>
A końca nie widać właśnie. Jest tylko nadzieja, że tam, gdzie jedziemy, tam, gdzie zdążamy, już są przygotowane dla nas miejsca.
Włocławek. Jesteśmy daleko. Tylko sto czterdzieści kilometrów, Boże.
sto czterdzieści kilometrów do kolejnego przystanku w drodze do nieba. Także ruszamy w drogę.